W dzisiejszym odcinku oswoimy wszystkie zwierzaki w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie, ale zanim to zrobimy, zostaw teraz szybciutko łapeczkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ jak będzie dwieście łapek, to rozdam wam siedemset gemów za darmo. Także zaczynając, widzowie, zobaczcie, mam Old Taming Flute w ręku i teraz możemy na przykład oswoić sobie królika. Zobaczcie, teraz po prawej części ekranu możemy celować na ten pasek zielony i możemy go w taki sposób oswoić go i teraz on chce marchewkę, także daję mu marchewkę i zobaczcie, mamy królika oswojonego, mamy peta oswojonego i on za nami chodzi. Możemy go nazwać jak chcemy, na przykład mogę go nazwać, nie wiem, Engie, mogę go nazwać. I naszym zadaniem jest, widzowie, dzisiaj oswoić jak najwięcej zwierzaków. Także zaczynamy, rąbiemy drewno, widzowie, żebyśmy oczywiście mogli zacząć coś cokolwiek tutaj robić. Okej, dobra, mamy level drugi, pięknie. Dobra, otwieramy czerwoną skrzynkę, widzowie, uwaga, uwaga, co nam teraz wyleci i... Dobra, mamy bandaż, no dosyć niepotrzebne to nam teraz. Okej, mamy tutaj plac zabaw, zbieramy itemy, na razie zbieramy wszystko, co popadnie, tutaj mamy jeszcze skrzynię. By się spear przydał, dobra, mamy siekierę lepszą, no może być w miarę, nie jest źle. I tutaj mamy latarkę, dobra, weźmy latarkę w sumie. I zobaczcie, to jest to stanowisko właśnie z Old Taming Flutami i możecie to sobie wziąć. Ja oczywiście mam klasę Zookeeper, tą nową, po prostu sobie od razu kupiłem, żebym od razu na starcie gry miał tą właśnie rzecz do oswajania petów. I dobra, idziemy skraftować szybciutko mapkę, oczywiście mapka się przyda, czekajcie, tylko sobie tutaj wsadzimy, dobra, elegancko, mamy mapkę. Oczywiście mamy tutaj tradera, on prawdopodobnie no właśnie potrzebuje stopę królika, dobra, szybko zabijemy tego królika, zobaczymy, czy dostajemy od razu stopę, dobra, dostaliśmy od razu stopę, szybko bierzemy. Okej, i mamy gutsaka, oczywiście sobie bierzemy jak najbardziej. Dobra, robimy crafting bencha kolejnego. W ogóle zobaczcie, jakby skin mojego królika się jakby zmienił, bo zazwyczaj jest biały, co nie? A my mamy właśnie takiego brązowego. Okej, mamy rewolwer, pięknie. W końcu, mamy dużo ammo w miarę do niego. I teraz zobaczcie to, widzowie, spróbujemy jakby oswoić tego wolfa i... O, czekajcie, kolejny mnie bije, dobra. Czekajcie, muszę uważać. I zobaczcie, cały czas y, na tym pasku musicie się trzymać, żeby jakby go oswoić. Potem, widzowie, musicie go nakarmić dwoma stekami. Zobaczcie, teraz to. Zabijemy tego właśnie wilka i tutaj mamy steka i nakarmimy go stekiem. Jeszcze jednego steka i jakby będzie pierwszy poziom jakby oswojenia tego peta zrobiony. No ale niestety teraz, widzowie, musimy iść do bazy. O, zobaczcie, żaby są! Wróciły żaby, dobra, czekajcie, możemy te żaby na pewno też oswoić, bo właśnie co chciałem wam, widzowie, jeszcze powiedzieć, to naraz możecie mieć tylko dwa oswojone pety jakby, więcej się nie da. Dobra, mamy żabę, spróbujmy ją oswoić. A, musimy ulepszyć nasz y, Old Flaming Tool, czyli no ten, wiecie, ten flut musimy ulepszyć. Zobaczcie, on na mnie pluje jakby. <laughs> Dobra, ja stąd idę. Dobra, to robimy szybciutko level czwarty, dobra, mamy level czwarty i dobra, możemy zrobić to jeszcze oczywiście, widzowie, także robimy. Okej, mamy klucz, idziemy wziąć naszego bobasa, dobra, elegancko, lecimy. Dobra, mamy czerwoną skrzynię, uwaga, uwaga, co nam z niej wyleci, proszę, aby ten spear nam wyleciał, bo to się na pewno przyda. No bo jak nam się skończy ammo, to będzie lipa. Dobra, mamy flashlighta, no nie. Dobra, mamy bobasa wziętego, bierzemy jeszcze jedzenie w sumie, czemu nie? Steki weźmiemy, o, weźmiemy sobie steki, widzowie. I powiedzmy, że go oswoimy teraz, widzowie, dobra? Oswoimy tego właśnie wilka, zobaczcie, i normalnie nasz wilk będzie psem normalnie, zobaczcie. Zrobimy to, widzowie. Jakby trzeba to zrobić kilka razy, ale dobra. Dobra, nakarmiliśmy go i jeszcze raz musimy to zrobić. Dobra, lecimy.
Uwaga, jakby cztery steki będziemy potrzebować łącznie, żeby jakby go finalnie oswoić. Uwaga, dobra, potrzebujemy jeszcze jednego steka, uwaga, i mamy go, mamy oswojonego, widzowie, e, wilka. A nie, czekajcie, jeszcze ostatni raz, dobra, ale to już więcej steków nie będzie trzeba. I nie, dobra, jeszcze dwa, okej, myślałem, że tylko cztery będą potrzebne, ale jeszcze jest jeden potrzebny, więc czekajcie, zabijemy tego wilka. I dobra, mamy steka, uwaga, i mamy, mamy go, widzowie. Możemy oczywiście sobie go nazwać Engie. Pamiętajcie, że tylko dwa da się mieć jakby e, pety oswojone naraz, więc więcej niestety nie wezmę, nie ogarnę sobie póki co na ten moment, ale właśnie, widzowie, ten pet, zobaczcie, on w ogóle zmienił jakby swój kolor i zobaczcie, on teraz bije inne wilki na przykład, nie? Zobaczcie, on je będzie bił. Uwaga, zobaczcie, on się normalnie z nimi bije normalnie i zobaczcie, jaki damage wali, to jest naprawdę całkiem nieźle. Ej, zobaczcie, mamy tutaj klucz chyba, można go wyłowić. A, zginąłem. To, dobra, wiecie co, widzowie, zginąłem, ale się odrodziłem, jakby nieważne, nie było tego widać. I zginąłem dosyć głupio, nieważne, widzowie, lecimy dalej, ale mamy dalej oczywiście naszego wilka, który no powinien zaraz z nami tutaj być, nie wiem, gdzie on jest dokładnie. Jakby już dwa pety mamy oswojone, nie? O, zobaczcie, jeleń nas goni, dobra, wywalone w tego jelenia. Zobaczcie, tutaj mamy, mamy tą dużą żabę, ale niestety jej nie możemy oswoić, bo mam za słabego tego fluta. Okej, ja bym tutaj nie wskakiwał, widzowie, jeszcze czekajcie, tam się boję trochę, dobra. O kurde, bo czekajcie, bo nasz ten Alpha Wolf goni. Go też można oswoić, ale widzowie, na niego trzeba więcej rzeczy, dlatego teraz go nie będziemy robić. Okej, mamy rifla, nice, nice, dobra, mamy rifla, bierzemy bandaż, co ja mogę go użyć.
Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy.
Dobra, uwaga, mamy tutaj dosyć sporo rzeczy, bierzemy to wszystko, kanistry dwa pięknie. Tu jest wilk się czai na nas, ale zabijamy go z rifla i z rewolwera. I dobra, co my tutaj mamy? No nie, no seedbox to jest jakiś żart, widzowie. Ale dobra, ale mamy rifla, więc jest naprawdę spoko. Nasze pety w ogóle nie chcą do mnie przyjść, nie wiem, o to chodzi, one są jakby chyba, nie mogą tutaj wejść w ogóle. Dobra, szybka cofka do bazy. Zobaczcie, to jest niebieska żaba. No, jest sporo tych żab, które będziemy mogli zaraz oswoić zresztą. Dobra, mamy kolejny crafting zrobiony, spoko. I zaraz tutaj przyjdą kultyści, oczywiście ich sobie, no, zabijemy szybciutko. To jest pytanie, które... Dobra, leżysz, gościu, się, dobra, no. Zobaczcie, mój wilk go zabił, więc wystarczy, że uderzę jednego i zobaczcie, mój wilk go bierze. Nie, no to jest naprawdę O P, szczerze. Naprawdę oswojone pety są naprawdę spoko. O, czekajcie, mamy kryształ, weźmy go sobie tutaj, czekajcie. Dobra, wchodzimy do tego budynku i teraz, widzowie, no jeszcze troszeczkę brakuje nam, żebyśmy to mogli ulepszyć, potrzebujemy więcej expa, ale to jest nowy budynek, gdzie jeszcze możecie ulepszyć swoją wędkę, więc naprawdę spoko, ale my lecimy dalej. Zobaczcie, tam są dalej kultyści, nie? I tam jest, widzowie, miś, którego będziemy mogli sobie też w sumie nawet oswoić, bo najpierw musimy zdobyć e, lepszy upgrade e, tego, tego fluta po prostu. Dobra, zabijmy ich w sumie, czemu nie? No zobaczcie, mój wilk go bije, ale właśnie te, na przykład kultyści też mogą bić mojego wilka, więc jakby mój wilk też może zginąć, więc trzeba zawsze uważać. O, zobaczcie, jest tutaj wilk, no ja raczej nie będę z nim jeszcze zadzierał. O, dobra, trader chce wolf peta, akurat go mamy, to damy sobie go mu. Szybko, szybko dajemy mu go i dobra, mamy co do wyboru. Okej, jest spear, pięknie, pięknie, naprawdę chciałem to za bardzo mieć teraz. I robimy lepsze łóżko teraz, dobra, mamy łóżko lepsze, stawiamy od razu. Okej, mamy skrzynię tutaj, proszę, by wyleciał nam Spoko, to czy nie wiem w sumie co teraz byśmy mogli mieć, ale uwaga, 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 dobra, mamy bandaż, może być w sumie. I tutaj mamy klucz, którego prawdopodobnie no możemy chyba wyłowić, tak, o to chodzi, ale niestety nie mam jak to wyłowić, bo nie mam wędki. Czekajcie, weźmy tą wędkę i spróbujmy to wyłowić, no nie wiem. Uwaga, uwaga, czy to można wyłowić teraz? O, dokładnie, dobra. I mamy klucz, froki, dobra. Czekajcie, z tym frokiem prawdopodobnie chyba musimy iść tutaj, czekajcie. Nie, poczekajcie, co z nim teraz zrobić? Dobra, zaraz sprawdzimy to szczerze. Bierzemy węgiel, bierzemy to, to, to. O, dobra, mamy rifla kolejnego, więc pięknie. Czekajcie, robimy, robimy coś takiego i teraz zabijamy T T. Nasz wilk tutaj zabije go. Kurde, jest grubo, grubo, szczerze. Tutaj mamy kultystów, lecimy z nimi w sumie. Tego zabijemy z rewolwera po prostu. O kurczę, patrzcie ile tam jest kultystów, ty. To jest grube, szczerze. Dobra, zrobiłem piorunochron, wiecie czemu? No bo teraz jest storm akurat, więc no przydałoby się to mieć, więc teraz wszystko wkładamy teraz tutaj, żeby zrobić level piąty. Dobra, mamy elegancko. Teraz te drewno sobie posadzimy tutaj. Okej, dobra, i teraz możemy zrobić upgrade. Teraz pytanie takie, gdzie ten upgrade dokładnie był? Dobra, to było chyba tam, więc idziemy w tamtą stronę. Dobra, jesteśmy oto w tym miejscu i teraz upgrade'ujemy naszego właśnie luta. Dobra, mamy go, pięknie, mamy go i teraz widzę, prawdopodobnie powinniśmy móc e, właśnie oswoić żabę. Dlatego spróbujmy, jakby czemu nie. Zobaczcie, tam jest żaba, więc idziemy do tej żaby teraz i spróbujemy ją jakby oswoić. Uwaga, uwaga. A, czekajcie, musimy się pozbyć królika, widzę. Kurde, on mnie normalnie pluje na mnie, czekajcie, widzowie. Okej, dobra, uwaga, próbujemy. Aha, czekajcie, nie da się tego tak zaraz zrobić. Dobra, w tym momencie nie możemy tego zrobić, więc próbujemy jakby wilka może teraz, bo tej żaby nie wiem, czemu nie mogę aktualnie zrobić. Chyba potrzebujemy mieć trzeci level na tą żabę. I dobra, potrzebujemy dwa steki, wiecie co, ja zabiję go, tą żabę waloną, dobra. Dobra, potrzebujemy steki, widzę, także dobra, idę zabić wilki. I dobra, jeszcze raz to robimy oczywiście. I jakby ten level się wbija na oswajanie tych petów, dobra. A, tu jest wilk, więc bierzemy go, dobra. Dobra, idziemy mu dać te dwa steki teraz. Okej, potrzebuję kolejnego steka, ostatniego. I dobra, dajemy mu tego steka, uwaga, uwaga. I mamy to, dobra, level drugi i prawie mamy level trzeci, także teraz to, widzę, musimy się tego pozbyć i jeszcze raz zrobimy kolejnego wilka, wiecie czemu? Żebyśmy wbili level trzeci, żebyśmy mogli jakby więcej tych, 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 tych właśnie naszych właśnie petów jakby oswajać. Także jeszcze raz spróbujemy jakby oswoić wilka i wtedy wbijemy level trzeci tego e, flutę i będziemy mogli robić właśnie, no, oswajać jakby lepsze pety, co nie? Dobra, ja od razu daję tego steka, niech ma. I dobra, lecimy dalej, widzowie. Okej, prawie nas piorun uderzył, oh my god. Zobaczcie, nasz wilk właśnie bije, to jest takie O P, tak szczerze wam powiem. Nasz wilk po prostu nam pomaga, nie? Zobaczcie, leje się normalnie z nim, dobra, ja mu pomagam <laughs> oczywiście. Dobra, trzeba tego kultystę zabić, bo zobaczcie, co się dzieje, widzowie. Dobra, dajemy mu steka i jeszcze jeden stek i mamy to. Powinniśmy mieć już trzeci level, jak zrobimy e, właśnie, no, kolejnego peta, uwaga. I dobra, mamy level trzeci już, uwaga. Teraz musimy iść do tego upgrade'u, gdzie to dokładnie było, to było tam, widzę, lecimy. Dobra, uwaga, upgrade'ujemy to teraz w tym momencie i mamy najlepszą jakby rzecz, jakby tego fluta chyba mamy najlepszego dosłownie, jakby się już chyba lepszego nie da mieć. Strong Taming Flute. I teraz powinniśmy móc oswoić żabę. Teraz znajdźmy tą żabę jeszcze. Tutaj chyba była jakaś żaba. Dobra, tutaj mamy żabę, uwaga, czy nam się uda ją oswoić? Ej, czemu nie da się oswoić żaby? Halo, dlaczego nie mogę oswoić żaby? Okej, chyba widzowie żaby się nie da oswoić osobiście. Dobra, dziwne. Dobra, spróbujemy z tą żabą, no bo to jest aż dziwne. Wydawało mi się, że żaby da się oswoić, ale okej, z żaby się dosłownie nie da oswoić. To jest dziwne bardzo. Dobra, nie wiem, czy podchodzić do tej żaby, ale dobra, spróbujmy. Dobra, nie, ona mnie bije. Dobra, nie da się tego za- z- to, Za cholerę się tego, widzowie, nie da zrobić. Także mamy dwa wilki oswojone, chociaż chyba jeden mi zginął już niestety, ale spróbujemy jakby oswoić cokolwiek innego. Tego alfa też również da się jakby oswoić. Musielibyśmy tylko go znaleźć. O, dokładnie, on jest tutaj, zobaczcie, widzowie. Spróbujemy go oswoić. Oczywiście jak mamy chyba lepsze to do oswojania. A, czekajcie, czemu to nie teraz nie działa? Ej, to jest bardzo dziwne, widzowie, dlaczego mi to teraz nie działa? A spróbuję tego na przykład oswoić. No, czekajcie, czemu to nie działa? Halo? Także widzowie, to jest bardzo dziwne, ale bardzo wam dziękuję za oglądanie, no i elo.